Siema, pokażę wam dzisiaj taki sklep i on się nazywa four shop kropka g a. Jest to sklep z różnymi kontami, botami, boosterami i tak dalej. I są to tanie rzeczy, są to działające rzeczy i to jest, jest i strona, i jest Discord. Ogólnie strona, no, mm, moim zdaniem jest średnia, ale Discord jest y, bardzo fajnie zrobiony. Ale tutaj stronę wam po prostu pokazuję, żeby, żeby nie było w ramach formalności. Y, Do Discorda dam wam link w opisie oczywiście. Y, I to jest sam Discord. No i wejdziecie tutaj i macie tutaj różne, różne rzeczy. Czasem są konkursy także, więc y, też warto tutaj wejść sobie, włączyć powiadomienia. Jak widzicie, to są różne na premkę i tak dalej, więc od razu można się załapać na coś fajnego. Jest tu parę zakładek. Są takie konta, jest konta Netflix, one są tam w cenie trzydzieści złotych. Konta Roblox, no to wiadomo, konta Steam z różnymi grami, League of Legends, tutaj jak widać chwilowo są sprzedane. Premki, one też kosztują chyba dwadzieścia albo trzydzieści złotych, więc styl jest tanio. Klucze do aktywacji Windows dziesięć, no tutaj wszystko, wszystko macie. Różne aplikacje, chlebek, clicker, zajebisty clicker, też polecam. No ale jest płatny, więc wiadomo, jak kto woli. Tutaj są różne takie bardziej zaawansowane rzeczy, jakieś skrypty, boosty. Tego nie polecam, będziecie mieć większą satysfakcję, jak sami zapracujecie, no ale dla leniwych są różnego rodzaju boosty, tutaj w cenach się nie orientuję, ale wystarczy napisać tutaj do tego gościa i on jest mega miły, wszystko wam wytłumaczy, więc na spokojnie. Tutaj jeszcze inne rzeczy, paczki pluginów też są, tutaj można dołączyć i tutaj są one też za darmo. Ale a propos pluginów, też pojawi się odcinek na moim kanale. Discord Nitro można kupić i tutaj jest wszyscy ludzie, którzy tam kupili i mówią, że jest naprawdę git. Tak, to w sumie tyle chciałbym wam pokazać. Moim zdaniem jest to spoko opcja. No i myślę, że warto, żebyście o tym wiedzieli. Więc pozdro i powodzenia. Siema.